No cześć, witajcie, Serafin Expedition z tej strony. Zajechałem do miejscowości Kornatka. Za mną jest bardzo fajny parking na samochody, także ruszam w pętelkę. No ja jutro jest święto Miłosierdzia Bożego, ja zaczynam tu trasę właśnie od kościoła Miłosierdzia Bożego. Niesamowite. No nic, nie ma co gadać. Cudnie, po prostu cudnie. O tam widać kościół w oddali, który przed chwilą nagrywałem. 53 metry do góry, jak na razie przyszedłem. Ale już zasypkę lekko mam. <laughs> Kondycji brak. Tu jestem na szczycie góry Syberia. Ona według map ma 427 i pokazuje 430 na zegarku. Zobaczę, czy jakiś widok jest. No, szczyt góry Syberia nie dostarcza żadnych widoków. Z powrotem wracam do szlaku żółtego. Słuchacze moi, oglądacze. Teraz jestem na szczycie Kaczej Góry, 434 metry. Jak widać, nic nie widać. Zegarek pokazuje 445, 167 wzniesień, 3 km. Przeszedłem i wracam z powrotem do szlaku żółtego. Tu sobie idę żółtym szlakiem. To jest tak zwana ścieżka dydaktyczna, niezapominajka. Ale ja zaraz tutaj będę tą stronę odbijał w lewo, aby sprawdzić sobie inne szczyty. Tu cały czas płynie z góry woda. Gdzieś tu musi być źródło. Dotarłem do niebieskiego szlaku. No zmachany jestem, tak. 520 wysokość. No i tutaj mam szczyt Glichowiec, 523 metry. Też jak widać, nic nie widać bez widoków. Zegarek pokazuje 536. 285 metrów do góry zrobione. No trochę pikawkami pracuję, ale pięknie. A tu cię pomyłeczka, właśnie tu Glichowiec.
No i tu jestem na szczycie Ostrysz góry. Zaraz będę tabliczkę pokazywał, bo nieco poniżej jest. Z 507 metrów. Według zegarka 515. Jakieś 6 km, 7 za mną. No i tu rzeczona tabliczka Ostrysz. Z poniżej szczytu według mnie. Autka też tu jeżdżą. Beskid Średni, pasmo Glichowca. I co tutaj mamy? Kornatka 2,30 w tamtą stronę. No i powiem wam, że przeszedłem prawie 8 km i pierwsze miejsce, gdzie można usiąść i coś zjeść, odpocząć. No i trupielec 476 metrów, 8,5 km. Piękne miejsce. No i jest widok. Nie wiedziałem, że tak ładnie zagospodarowane. Jesienią, gdy te liście opadną z drzew, będzie tu piękny widok. No trochę offroadowo teraz. Drogą, której prawie nie ma. Nawigacja mówi, wróć na trasę, wróć na trasę. Jestem w takim miejscu, że już nigdy w życiu tutaj na pewno nie będę, całkowicie poza trasą. Teraz idę za nawigacją, tylko staram się dotrzeć do swoich punktów. Jestem po prostu w sercu polskiego lasu. Przedzierasz się przez paprocie i to jest ten moment, kiedy widzisz utwardzoną ścieżkę. <laughs> Zawsze to cieszy jednak, pewna droga. No i tu udaje mi się pokonać takim mostkiem tą rzeczkę.
Tu jakieś opuszczone dacze z dawnych czasów, omszałe wejścia. Ale fajny, klimatyczny dom. Kornatka 191. A ja zmodyfikowałem trasę i cały czas idę jednak tym ścieżką dydaktyczną Niezapominajka. Bo to się okazało, że nie ma drogi, to jest polna droga. Ona idzie grzbietem, piękne widoki są tutaj. Pogoda dopisuje, a taka drożyna jest. No i koniec trasy. Parę słów o tej trasie. Więc wejścia łącznie to jest 495 metrów, które przeszedłem. Trasa mierzy 14 km, 3 godziny, średnia 4,41 ją pokonałem. Dopiero na 8 kilometrze pojawiła się ławeczka, ale warto pójść troszeczkę wyżej, dotrzeć do szczytu Trupielec. Tam jest piękna ławka, prawie że jest widok, to jest 8,5 kilometra. A tak po drodze nie ma ani żadnych <laughs> widoków niestety. Na końcu zmodyfikowałem trasę, poszedłem ścieżką dydaktyczną Niezapominajka, miałem troszkę inaczej i fantastyczny wybór. Oczywiście mapy.com mi pomagały. Tam była droga, ale patrzę, widzę, że ta droga to jest taka polna droga, więc zdecydowałem się tą drogą pójść. Ja zapraszam, pod opisem tego filmu będziecie mieli trasę mapy CZ. Wystarczy aplikację sobie pobrać i dodać tą mapę i można przejść. Bardzo fajna, niewymagająca trasa. Do zobaczenia na szlaku.